Witam wszystkich w naszych skromnych progach. W programie Bioniki dorosłych dożynek gmina Gostynin zapewni Państwu szereg atrakcji. Nikt nie będzie się nudził. Na początek proponujemy specjalne wydanie Randki w ciemno.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w, w pierwszym wydaniu specjalnej, specjalnego odcinka Randki w ciemno. Brawo. Oto przed Państwem trzy najpiękniejsze kandydatki z okolic. Jako pierwsza profesor Atena Janka Miodek. Brawo. Pracuje w szkolnej bibliotece. Odkąd się pojawiła, wzrosła liczba wypożyczonych książek. Zwłaszcza chłopcy zaczęli więcej czytać. Jako y, kolejna wystąpi Afrodyta. Nie pamiętam jej nazwiska, ale to tutejsza miss mokrego podkoszulka. Jej zamiłowanie do wody wzięło się stąd, iż matka porodziła ją w misce w pianie. Tak, nie przesłyszeliście się. Jej matka, gdy robiła pranie, zapadły ją bóle porodowe i niestety przewróciła miskę z wodą, a szczegóły to już nieważne. Jako ostatnia kandydatka Helena Pamela Anderson. Interesuje się sportami motorowodnymi. Z racji uprawianego sportu patroluje w czasie wakacji jezioro Dywankę. Powitajmy nasze kandydatki gromkimi brawami. Szczęśliwcem, który będzie wybierał jedną z tych uroczych kobiet, jest nasz uroczy i piękny Amor Gołota. A może podejść teraz do Posejdona, weź od niego jabłko, które wręczysz swojej jedynej, naj, najbardziej ulubionej.
Nie silni do zwrotu.
Wybierz mnie, ze mną będziesz mógł rozwiązywać krzyżówki. Daj mi jabłko, to ja jestem najpiękniejsza.
Wybierz mnie, ja zapewnię ci szczęście rodzinne i wykarmię wszystkie twoje dzieci.
Stąd właśnie wzięło się powiedzenie o jachtnie złotych. Tak mówi się o kimś lub o czymś, co staje się przyczyną kłótni. Ale dość już o tym. Widzę, że przygotowania do mini recitalu naszej dzisiejszej gwiazdy dobiegły końca. Mogę zatem Państwu przedstawić Prometeusza Jacksona.
Prometeuszu Jacksonie, za to, że zabrałeś ogień z Olimpu i wypalałeś sobie nim twarz, żeby była młodsza i wieczna, zostaniesz skazany na wieczne męki. Lekarze będą robili ci operacje plastyczne twarzy. Titanic, przywiąż jego do skały.
Biedny Prometeusz Jackson. Niestety ze względu na drastyczne sceny dozwolone dopiero od osiemnastu lat nie możemy pokazać Państwu zakończenia tej smutnej historii. Kto jest bardzo zainteresowany losami naszego bohatera, radzę sięgnąć po książkę Rozdziobią nas kruki i wrony. Ale cóż ja widzę, przebudziła się nasza królowa Hera. Dzisiaj obchodzi urodziny. Jak Państwo widzicie, otrzymała wielki prezent, który teraz z niecierpliwością rozpakowuje.
Jestem uczennicą klasy trzeciej, która niedługo opuści mury liceum. Dotknęły mnie wszystkie szkolne nieszczęścia. Podczas biologii pani wyrwała mi połowę włosów, żeby przyjrzeć mi się pod mikroskopem. Na lekcji e, fizyki wyrwało mi nogę podczas doświadczenia. E, na lekcji chemii pan palił mi oko podczas doświadczenia z kwasami. Wreszcie straciłam słuch, ponieważ pan na lekcji muzyki puszczał nam kawałki ze Strasznego Dworu, a to nie dość głośna, straszna opera. E, wreszcie zostałam podniesiona, ponieważ pani na lekcji do wychowania życia w rodzinie zaszczepiła w nas miłość do bliźniego. Więc ja podeszłam do bezpańskiego psa, żeby na nim wypróbować tę miłość i on mnie ugryzł, więc ja go też ugryzłam, ponieważ na lekcji historii pan powiedział nam coś o zasadzie oko za oko, ząb za ząb jakiegoś Hammurabiego. Ale on chyba też o tym słyszał, bo znów mnie ugryzł.
Dość! Nie chcę takiego prezentu! Hej, Tytani, rzućcie natychmiast tą puszkę Pandory do jeziora Dywanka! Niech razem z nią znikną wszystkie problemy tego świata.
Właściwie takim szczęśliwym finałem powinniśmy zakończyć nasz program w gminie Gostynin, ale niestety Hera, topiąc nieszczęsną uczennicę klasy, klasy trzeciej tutejszego liceum, zapomniała o psie, z którym się dziewczyna pogryzła. On nadal biegał na wolności.
Jestem Cerber. Pilnuję wejścia do Hadesu, gdzie aktualnie przebywają najwięksi grzesznicy tego świata. Muszę tu poczekać na tę złośnicę, co ugryzła mnie w ogon. Już ja jej zapewnię męki Tantala. Hej, diabły, macie tu jakieś wolne miejsca?
Niestety, wszystko zajęte, ale jutro zwolni się może Narcyza, bo Zeus pozwolił mu pogapić się na zwierciadło. Możesz więc dostarczyć nam modelu delikwenta.
To dobrze, muszę teraz poszukać Pandorki. Jesteś Pandorką, jesteś Pandorką, jesteś Pandorką, jesteś Pandorką.
Biedny Cerber szuka Pandory, nie wiedząc, że ona już dawno leży na dnie jeziora. Bo tak jakby szukał igły w stogu siana. Ale to już inna historia. Nic nam bowiem nie wiadomo, że starożytni Grecy i Rzymianie znali siano. Oni nosili sandały, a przecież słoma z butów musi wystawać. Pamiętajcie o tym za każdym razem, gdy będziecie wkładać na nogi swoje obuwie. Żegnam się z Państwem i przed telewizory zapraszam teraz dzieci na dobranockę, Uszatek w stajni Augiasza.
Miś pluszowy śpiewa wam, więcej mądry niż uszat. Ukradłem te łóżko mam, jestem sobie mały nawet
Dziękujemy serdecznie.